Cześć, witam na kanale Hard Reset. W tym odcinku pokażę Ci ukrytą grę wbudowaną w system Androida 16. Na początku przechodzimy do ustawień i szukamy sobie tutaj zakładki o telefonie. Następnie szukamy wersji systemu i naciskamy sobie na wersję systemu, aby wyświetliła nam się taka ikona. Następnie przytrzymujemy ją. I w tej chwili możemy latać sobie statkiem po galaktyce. Możemy tutaj odkrywać planety i podbijać je. W tym miejscu mamy napisane, ile planet znajduje się i ile odkryliśmy. Możemy też użyć opcji auto, aby automatycznie polecieć do jednej z planet. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!